Cześć wszystkim, z tej strony Junior, witam was w kolejnym odcinku z gry F1 2011, kariera w Ferrari. No i przegraliśmy kwalifikacje. No ale no cóż, mówi się trudno, nie musimy zawsze wygrywać w każdych kwalifikacjach. Zajęliśmy 11 miejsce, też kwalifikacje były deszczowe, jak widać dobrze. Trochę szkoda, no ale no cóż. Mówi się trudno, nie zawsze musimy wygrywać, ważne, żebyśmy wygrywali, no wynik przegrali, w szczególności wygrywali. I patrzcie, kto jest przed nami. Oba <laughs> Force Indie i Petrow. Więc ciekawie. Dobra, to my lecimy. Ja mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Oczywiście w ten weekend nie będzie ligi, bo mnie nie będzie w domu. Ale ogólnie poprzedni weekend ligowy to bardzo dobrze mi poszedł, bardzo udany wręcz, mógłbym rzec. Fernando na pierwszym miejscu, Mark na trzecim, a my na 11. Wysoko jest D'Ambrosio, tam coś... W ogóle Virginy bardzo wysoko. Dobrze. Lights out! And away we go! No kurwa, Sutil! Ty niemiecka kiełbaso zasrana! Hamilton mi się narzucił. Język niemiecki to jest brzydki język. Trochę zamknąłem Vettelowi drzwi. Close me the door. Dobra, lecimy po Fernando. I zawsze starty wychodzą najlepiej. Tylko szkoda, że nie w ligach, a na botach tylko.
Próbujemy czysto. No, na Fernando się udało. S. Mamy pierwsze miejsce. Dobra, teraz uciekamy i... Moja ukochana Kanada. W ogóle to jest tor uliczny, ale nie wygląda mi na tor uliczny. Właśnie nie rozumiem właśnie, dlaczego to jest uznawany za tor uliczny. Jak sam tor mieści się jakby na takiej dużej wyspie, coś takiego? Nie wiem, ale tak wygląda. Po prostu jest se tor i tyle. Bo za dużo wyścigów na tym ogólnie, różne serie na torze się nie ścigają, tam zdarzy się tam wyjątek, ale to jak jest weekend wyścigowy F1. Tak samo jak z Melbourne, z torem Australii, Melbourne. Że jak jest weekend wyścig, no i Monaco. A tak już jak już wspominałem o Kanadzie, to tam jak już jakieś są wyścigi, serie wyścigowe w Kanadzie, jakie startują, to są na jakichś innych torach, na przykład nie wiem, w Toronto. Ten uliczny, na którym się ścigają kierowcy IndyCar. W ogóle nie sprawdzałem. I po prostu strzelam, ale jakieś są wyścigi w Kanadzie, w Toronto.
You can now use DRS.
Fajnie, nad Fernando uciekliśmy na ponad 2 sekundy. Ale zgodzę się, że ten obrót Hamiltona był przesadzony i madem na Vettelu. Tak mu chamsko zamknąłem drzwi. O, minuta 11:3. I dalej kontynuujemy serię wyścigów bez setupa. Naprawdę? Żeby mi tylko powtórki działały. Niby jakieś są w ogóle budynki, no taki jak ten, ale to może być, nie wiem, szpital. Bo zawsze jak ktoś chce zorganizować Grand Prix, to musi obok toru być jakiś szpital. Znaczy bardziej, no, centrum medyczne. Więc możliwe to, że to było centrum medyczne. Ten budynek na tym nawrocie.
According to our estimates, Vettel should be stopping for tyres in 3 laps' time.
Alonso i Vettel uciekli Schumacherowi. Ale nas... Chuj mi w dupę. Na setupie to bym mógł spokojnie palcem w D. O, tutaj nie zalicza mi ścinania. Ale tam to już zalicza mi. Bo teraz... Moment, a może sprawdzę tak na szybko. Moment, bo... A może zrobię tak. Sprawdziłem i w 20 na wylewie jedziemy Brazylię. Trochę szkoda. No to jest spoko tor. A jeśli chodzi o F1 Challenge, to będziemy jechać teraz Singapur i to jest dobra wiadomość dla mnie. A, my zjeżdżamy na piątym dopiero. Okej, nie wiem, czemu bym powiedział inżynier, żebyśmy zjechali teraz, ale okej. Czekaj, o czym ja miałem mówić? Aha, Singapur. No bo jedziemy po Formułę, a ja byłem przeciwnikiem tego Grand Prix. Bo jeżeli chcą tak stosować, chcą robić kalendarz pod Formułę E, no to niech będą krótkie tory, a nie.
Ready for you at the end of this lap.
No niby Singapur pasuje pod to, że to jest uliczny tor, jest ciasny.
Pit this lap.
Znaczy no, powiedzmy, że jest ciasny, ale to jest z tych dłuższych torów. Mam wrażenie, że to jest chyba drugi najdłuższy uliczny tor. Ogólnie w tegorocznym kalendarzu F1. Zaraz obok Baku. Tylko że Baku to nie jest aż takie wymagające fizycznie jak Singapur. Bo to jest jeden z najszybszych ulicznych torów. Więc no trochę to swoje robi. Baku, a Marina Bay. No niby nad Fernando uciekliśmy na prawie 6 sekundy. I ciekawe, czy ktoś będzie zjeżdżał. Dobra, na całej piździe wjeżdżamy. No i pięknie. Nikt nie zjeżdża.
Exit, exit now.
Na razie jesteśmy na trzecim. Ale zacznę zaraz wyprzedzać. Rosberg. I
There's some traffic at the pit exit. Watch out as you rejoin the track.
wjedziemy akurat.
You have no more scheduled pit stops, so look after your tyres.
O, przed batonem.
Dobra, mamy Buttona.
You're 5 places behind Fernando.
Zjechaliśmy do pitu, inżynierze głupi. Gonimy Checo Pereza. Czecha Pereza w ogóle. Jak się pisze Checo, to wam wyskoczy przetłumacz na czeski i wam wyjdzie... No, czeski. Czeski Perez. <laughs> Nie, coś takiego. Ale gdzieś mi fajnie przetłumaczyło imię, no, ksywę Checo. I? Będzie? Nie ma DRS-u, szkoda. Zjeżdżają, powinni zjechać. Kurwa, by nam daj bombował Button, ale jest, wyprzedzamy Fernando i zaraz wyprzedzimy Sergio Pereza.
There are quite a few cars in the pits right now. Watch out for cars exiting the pit.
A kurwa, musiał być kontakt, a był piękny manewr. Ale pięknie, To ja lubię.
Third.
Third. Trzeci <laughs> i tyle. No, połowa wyścigu za nami w ogóle. Szybko zleciało te 7 okrążeń, ale to też krótki tor jest. Ale fajny, przyjemny, uwielbiam ten tor. Bo chyba każdy pamięta okropny wypadek Kubicy w 2007 i cudowne zwycięstwo w 2008.
Can't afford to lose too much time behind the car ahead. You're fastest in sector 2, Sector 2.
Tam powinien zjechać. Nie wiem, kto jest pierwszy. A, Robert zjechał. Uff, myśmy w bandę wjechali. Kto nie zjechał? Sebastian Vettel.
Car behind has just fitted a set of prime tyres. Prime tyres.
D'Ambrosio czwarty. What the fuck. A Vettel nie zjeżdżał, faktycznie. D'Ambrosio zjechał. Jest czwarty. Button 11. Hamilton się wycofał i Webber... Co? Czemu się Button, Webber i Hamilton się wycofali? Co jest? No to ciekawie. Nie dość, że Webber i Hamilton się wycofali, to jeszcze... No, był czwarty. Był czwarty D'Ambrosio.
Virgin musi zrobić punkty w tym sezonie, bo oni bardzo dobrze jadą w karierze. I które jest... Nie. D'Ambrosio dziewiąty. Ha! Ty, może tak się stać faktycznie. D'Ambrosio dziewiąty. Na razie, mam nadzieję, że utrzyma punktowane miejsce do końca. D'Ambrosio Gigachad. Czyżby? Myśmy zyskali do Vettela. Trochę zyskaliśmy. O, teraz ładnie przejechaliśmy szykanę. I Vettel nie zjechał dalej. A, i najszybsze okrążenie? Czyżby? Nie, nie pokazuje. No trochę bez setupa to jest problem, bo tak bolidami momentami rzuca i to w szczególności jak się ma zużyte opony. Znaczy na tym... Na setupie też odczuwamy, ale nie aż tak, aż taki efekt tu nie ma. Nie zaliczyło nam wcinania, dobrze. No, nad nie, myśmy nad Vettelem zrobili, teraz, a nad Fernando zyskujemy. Jest, Sebastian Vettel in the pits. Bardzo dobrze. Mamy z powrotem prowadzenie wyścigu. I to na 5 okrążeń do końca. W 2017 no Vettel prawie wygrał, ale popełnił największy błąd w wyścigu i przegrał go z Buttonem, który miał tylko jechał, który no był u mechaników 5 razy. Aha, nie będzie dubletu, ale już było wiadomo, jak ja wyprzedziłem Fernando. Nie, Fernando był drugi, zanim zjechałem.
Vettel is 5 seconds behind you. 5 seconds.
Więc no, dobry pit stop dla... Oj, znowu jest ten sam błąd. Czyli widać, że dobry pit stop zaliczyli mechanicy Red Bulla albo Ferrari coś spierdoliły.
Przełączymy się na normalną mieszankę i jedziemy dalej. Ostatnio był no właśnie Grand Prix Holandii. W porównaniu do zeszłorocznego to był lepszy, ale minimalnie, bo no nie zachwycił jak zwykle. Bo niestety tor Zandvoort jest krótki, kręty i zbytnio nie ma gdzie wyprzedzać. No poza prostą startową. Prosta start meta. I tyle. Albo oni powinni coś z tym torem zrobić. Modernizację zrobić, w ogóle przebudować tor. I to najlepiej tak, że dać rok przerwy. Ale jakoś w Arabii Saudyjskiej potrafili zrobić w kilka miesięcy tor. No to po Zandvoort też by nie mógł. Najlepiej jakby oni ruszyliby z pracami teraz, ale to oni musieliby no nową nitkę toru zrobić. Czy no to no bardziej tam przebudować, żeby było gdzie wyprzedzać ogólnie, bo to mam wrażenie, że tor jest właśnie ciasny jak na te bolidy. No i tak jak wspominałem, nie ma gdzie wyprzedzać. Oczywiście wygrał Max Verstappen. Tak. Przed Charlesem Leclerciem i George'em Russellem.
You're putting a good distance between yourself and car
Więc no Max wygrywał u siebie w ten weekend, czyli w niedzielę Grand Prix Włoch na torze Monza. Jeden z najszybszych torów w kalendarzu. I mam nadzieję, że będzie w kalendarzu na kolejne lata, bo jeżeli kurwa Domenicali gada głupoty, że tradycja, historia, dobra, zamknij mordę, że tradycja i to bla bla bla, to nie powstrzymuje, to nie daje gwarancji.
Vettel is 5 seconds behind you. 5 seconds.
No to kurwa, ten tor powinien być. Przecież ten tor nie potrzebuje żadnych modernizacji, nic po prostu nie potrzebuje, bo to jest dobry tor po prostu, to jest tak naprawdę uniwersalny tor. Bardziej bym wolał, żeby przebudowali takie, no właśnie Zandvoort, albo no właśnie niektóre tory wypierniczyć z kalendarza takiego, nie wiem, takie może Baku? Jakie jeszcze tory by mogliby wyrzucić z kalendarza? Spokojnie. Singapur? Na pewno jakieś jeszcze tory by mogliby spokojnie.
No i Miami właśnie. Aha, jak widzę, że Lodo jest dostępny na gra Fall Guys teraz. Pozdrawiam cię, Lodo. To znaczy, że za chwilę po nagrywce pójdę grać w Fall Guysa. Bo zaraz jak przyjdę do na Discorda, to zaraz takie będzie Junior, gra w Fall Guysa. Oczywiście nie mam nic przeciwko graniu z nimi Fall Guys, ale proponowałem, pytałem się chłopaków, czy można coś innego zagrać. Bo może jakąś darmową gierkę, w której każdy mógłby zagrać. I przy tym świetnie się bawić. Bo nie oszukujmy się, zaraz Fall Guys się znowu znudzi. Bo teraz miał swoje odrodzenie, bo przez to, że weszło na model free to play. Vettel odrabia w ogóle, ale my tam się nie przejmujemy, bo mamy przewagę, błędów jakichś nie popełniamy i będziemy tak rozpoczynać ostatnie okrążenie wyścigu. A w ogóle zobaczymy, jak się prezentuje sytuacja. D'Ambrosio dalej dziewiąty, ja pierdolę. Wreszcie Virgin będzie miał punkty, nareszcie. Na razie wygląda dobrze, Virgin jest w punktach, do 2 punkciki. Więc wow. Nareszcie, bo Virgin chyba od początku sezonu pokazuje, że jest w dobrej formie. Wysokie miejsca w kwalifikacjach i wyścigach. Ale no, brakowało niewiele do punktowanej dziesiątki i jak na razie zapowiada się, że ich cel się uda. Powiem tylko, że Virginie nie jeździłem jeszcze w swojej karierze. I nie planuję, sorry. Byłem ewentualnie w 11 właśnie teraz. Właśnie żałuję, że nie wziąłem. Albo w 10 właśnie mogę wziąć, ale niestety patrzyłem na to, że nie chcę jechać w zespołach, których youtuberzy jeździli. A da się że też tu się jeździli. Ale mi chodzi o zespoł, których youtuberów, znaczy, chodzi mi o zespoł, których youtuberzy jeździli, jakich znam. O. Dobra. Ostatnie zakręty. Nie ma Wall of Champion. I Junior wygrywa Grand Prix Kanady 2011. Woohoo! Mamy to. Z 11 na pierwsze. Normalnie mistrzostwo. Piękna jazda, jak na mistrza.
The Tifosi are going mad over that win. Well done.
Dobre, oczywiście kolejny dobry wyścig dla Zuber, czyli Pereza i... Nie! Jak? Jakim cudem? Jakim cudem D'Ambrosio? Przecież na ostatnim ogłoszeniu był kurwa dziewiąty! Jakim cudem? Jeszcze to nie Glock 13, no kurwa dlaczego D'Ambrosio?
Nie, nie wierzę w to. Co D'Ambrosio zrobił? No, ostatnie okrążenie wiesz... Za szybko się cieszyłem.
You're still topping the Drivers' Championship table.
Prowadzimy. Fajnie. Ale czemu Virgin zawsze musi sobie... To jest kuba Ferrari z tego sezonu? Bo chyba mi się zdaje, że tak. Ach, kurde, dobra. Skończymy to. Widzimy się w poniedziałek na jakimś filmie, a jeżeli chodzi o karierę, to dopiero za tydzień. Miłego weekendu wam życzę. No i na razie.